Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a dzisiaj gramy w Minecraft Murder Mystery, ale jesteśmy, moi drodzy, stalkerem i wybraliśmy właśnie sobie tą jedną osobę do namierzenia. Przecież cały czas, nie wiem, pierwsza lepsza po prostu przelatywała przede mną. Będziemy za nią chodzić. Cały czas, cały film. Gubiłem ją prawie, jednak nie. Tak, na tym polega dzisiejszy film. No i pierwsza runda się skończyła, gramy 3. No, nie skończyło się to dla mnie przynajmniej najlepiej, no ale trzeba przeżyć, tak? Życie, lecimy dalej, znajdziemy sobie kogoś kolejnego, następnego do stalkowania. Będzie ciekawie. Ponownie niewinni i ponownie od razu na pierwszy rzut oka ktoś złapany. No, chyba będzie... A nie, już myślałem, że będzie osoba, która no po prostu stoi w miejscu całą grę, no ale na szczęście nie. Za nią będziemy podążać. Gramy 3 rundki, tak typowo dla Murder Mystery. To jest coś nowego? Pewnie tak. Potrzebnego? Pewnie nie. Dalej. Albo za nim. Ona chyba myśli, że ją gonię. Nie wiem. Pewnie oby tak. W sensie myśli, że ją gonię. Chodzi o to, że jako morderca. Nie, przeskoczyła. Zgubiłem ją. Nie, nie zgubiłem jej. Dobra. Mam ją, mam ją, mam ją. Cel namierzony. Detektyw zabity. Nieistotne. Idziemy cały czas za nią. Pomożemy. Łuk podniesiony. Idziemy cały czas za nią i no nie wiem co. No wygraliśmy. Drugą rękę wygraliśmy, no to wspaniale, moi drodzy, to wspaniale. W takim razie, że druga ręka jest wygrana. Tak swoją drogą powiedzcie, co sądzicie o jakichś nowych seriach typu Skyblock, czy Skywars, czy coś tego typu, bo na razie jest te chyba już nawet więcej niż te 4 podstawowe, bo jeszcze teraz dołączymy i tak dalej. No ale no, mam nadzieję, że wam się jakoś to podoba. To jest wina połączenia shaderów z... Okej, to jest pierwsza osoba. Shaderów z, moi drodzy, resource packiem. Bardzo możliwe. Okej, on akurat był mordercą. On akurat był mordercą. No, to było trochę niespodziewane. No ale jeszcze taka jedna ręka na pewno się przyda. A jeszcze jedna ręka na pewno się przyda. Tak, dla pewności. No bo nie ma co, moi drodzy, nie ma co mówić, ale jest ciekawy. O proszę, pierwszy gracz, którego zauważyłem. Ten... Będziemy go gonić teraz. Podążać i czajmy się. Tutaj. 4 portion. No jak on będzie miał niewidkę, no to będzie słabo trochę. Detektyw zabity. Biegniemy po łuk, tak? Nie. Tak nie. Dalej za gościem biegniemy. Myśmy właśnie na oczach widzieli mordercę, który był koło nas, ale nas nie zabił, bo nas nie widział. Chyba tak, no ale no koniec. 4 arenki, 2 wygrane, 2 przegrane. Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Napiszcie, co jeszcze mogę zmienić, bo chyba trochę za ciemne shadery. Cześć, no i papa. Pa.